Siemanko widzowie, z tej strony Kołaj. Dzisiaj będziemy grać w Stumble Guysa, tak. Jak wam wczoraj obiecałem, dzisiaj jest odcinek ze Stumble Guysa. No. I dzisiaj normalnie sobie gramy w Stumble Guysa. Albo próbujemy wygrać. I tyle. No. I subskrybujcie, lajkujcie. Wbijamy do końca do końca września trzydzieści subskrypcji. No. I zapraszam na kanał Wiktora, bo jest zwiastun. Gdzieś tak, nie wiem, nie wiem od ilu dni, pięciu, czterech, gdzieś tak, nie pamiętam. O, wow, wow. Kurde, mało dzisiaj mam pingów. Wczoraj miałem chyba mało. Stegna, stegna, słońce, słońce. Hmm. No. Kurde. Mam strasznie mało pingów. Dobra. Mm. Gramy. I subskrybujcie, lajkujcie, bo to strasznie rozwija kanał. I, i jak nie wiem, znaczy jak widzieliście, miałem długą przerwę, więc was bardzo przepraszam, ale będzie się dużo przerw nawet pojawiać, pojawiać, ale nie aż tak często. No może nie aż tak często, ale kiedyś na pewno jeszcze, może we wrześniu jeszcze też. I mamy prze... Prze... No. To jakiś Bot, bot. Jutro będzie odcinek z Fortnite'a i Minecrafta. Znaczy nie jutro, uuu, w sobotę. No. W sobotę, bo w sobotę będzie dużo odcinków. No może nie dużo, ale tak gdzieś z sześć wylecą przez te dwa, przez ten weekend. Jeszcze, och, u, chyba nie, nie wiem jeszcze. Co tam? O, kurde! Co? Ale mam trzysta pingów mam. Lagi, przepraszam was za te lagi, ale niestety takie lagi mam, bo mieszkam w ty, takim miejscu, to jest mało zasięgu internetu. No. Nie ma to nic? Nie. Dobra, lecimy. No. Jak powtarzam, wpadajcie na kanał Wiktora, bo będzie muzyka, bo jest zwiastun tam na muzyka telefony. To macie troszkę zgadki, jak to będzie. Ale nie aż tak dużo.
Dobra. Mamy. No. Co? Ostatnia rundeczka i kończymy. Proszę, jakaś fajna mapka. I ta co wcześniej, super. Przepraszam, ale mam za dużo pingów i się totalnie nie da grać. Naprawdę. Dzisiaj mam taki internet nijakie, można powiedzieć. Dobra. Nie. Jak to możliwe? I pamiętajcie, do końca września wbijamy trzydzieści subskrypcji. Musi to być zrobione, musi to być zrobione. O kurde, ale... Nie, dobra. No i teraz skończymy ten odcinek, widzowie. Żegnam was i pa!